Cześć wszystkim! W maju mieliśmy Dzień Matki, a teraz w czerwcu czeka na nas Dzień Ojca. Więc wychodzimy do Was z propozycją dwóch ciekawych rzeczy, które możecie własnoręcznie zrobić właśnie z okazji tego dnia i wręczyć swoim tatom. Pierwszy z nich to będzie taki słoik na gwoździe. Będziemy do tego potrzebowali słoik. Bardzo ważne, żeby też miał zakrętkę. Magnes. Nie musi być duży, ważne, żeby był mocny. Nożyczki, klej na gorąco. Możemy też użyć taśmy dwustronnej, ale ja Wam pokażę dzisiaj, jak na kleju na gorąco. Tutaj mamy taki kawałek juty, żeby móc przykleić i zakryć to wieczko. I różnokolorową włóczkę. Tutaj mam jeszcze taki sznurek do makram i z tego Wam pokażę, jak można przygotować taki słoik. Tutaj mam jeszcze taki klucz malutki. On, będę go tutaj używać do przyozdobienia z góry. No i, i później tylko gwoździe i śrubki i zobaczymy, co nam wyjdzie. Zaczynamy!
Teraz wkładamy naszą zawartość i zobaczymy, czy będzie działać. Zakręcamy. Uwaga. Chwila prawdy. Działa! Myślę, że bardzo ciekawy prezent i przede wszystkim bardzo użyteczny. Zapraszamy do zrobienia, a ci, którzy wykonają, no to bardzo chętnie zobaczymy w komentarzach do tego filmiku, co tam udało Wam się zrobić.
Kolejną propozycją, którą dzisiaj Wam pokażemy, jest taka troszkę inna laurka dla taty. Przekonacie się za chwilkę, dlaczego inna. Do wykonania tej pracy będziemy potrzebować kubeczki, ale takie kubeczki papierowe, nie plastikowe, tylko y, papierowe, dwa, y, pisaki, nożyczki, taki kawałek y, z kartonu, na przykład y, z poręczniku papierowym, który nam też będzie potrzebny do wykonania tego, y, nożyk tapicerski oraz różnego rodzaju naklejki. Oczywiście mogą przydać się również słodycze. Zaczynamy, pokażę Wam, jak to wykonać.
Jeszcze Wam nie pokażę. Wkładamy do środka słodyczy. I teraz wygląda to w ten sposób, ale najważniejsze jest tutaj. Mam nadzieję, że taki prezent dla taty bardzo go ucieszy.